Hej, przyjaciele! Choinka wygląda rewelacyjnie, a święta coraz bliżej. Brakuje tylko padającego śniegu. Hmm, w tym roku ogólnie mało go spadło. Ale głowa do góry, Miranda. Dzisiaj wieczorem będziemy wymieniać się prezentami. Będzie fajnie. Coś nie tak, Mike? Nie masz jeszcze prezentu dla Mirandy? O nie! Zostało tylko kilka godzin. Może pojedziesz na plażę, żeby znaleźć dla niej jakąś muszelkę? Lepiej pospiesz się. Wow, tam pływa rozgwiazda. Hmm, trochę wysoko na tej skale. Ostrożnie, Mike. <gasps> O nie, wpadłeś do wody, a rozgwiazda zatonęła. Lepiej szybko poprośmy Mavericka o pomoc.
Balabu! Menema? Hey!
Wow, niezły skok, Maverick.
Mama. Hey! Huh.
Wybacz, że ci przeszkadzamy, ale Mike jest w tarapatach. Wpadł do wody na plaży i nie może się stamtąd wydostać. To właśnie on.
Oh.
Maverick, zdążysz tam dotrzeć, zanim Mike zupełnie zatonie?
Amanao. Minama.
Dobry pomysł. Poprośmy Mitcha i Milo o pomoc.
Hey!
Chłopaki, Mike potrzebuje waszej pomocy. Musicie pojechać na plażę. Doskonale. Zatem ruszajmy do akcji.
Aha! Nabara. Aha!
Maverick oraz Mitch i Milo przyjechali ci pomóc.
Huh. Alana.
Jest! Dzięki, chłopaki!
Hey. Oh.
Mike zobaczył rozgwiazdę w wodzie i chciał ją zabrać.
Mama.
Nie, nie dla siebie, dla Mirandy. Mike nie ma dla niej prezentu na święta. Macie jakiś pomysł? Ty masz, Milo? Co to takiego? Samochodowy klakson, który gra muzykę? Brzmi świetnie. Ale niestety Miranda już ma syrenę. Używa jej, kiedy jedzie na akcję. Nic nie szkodzi, Milo. To był dobry pomysł. Macie jakieś inne?
Huh.
Gogle na oczy, takie jak nosi Mia? Mmm, dobry pomysł, aczkolwiek Mia nosi je, ponieważ lata w powietrzu. Miranda jeździ po drogach, więc nie potrzebuje gogli.
Binama.
Dobry pomysł, Maverick. Musimy myśleć jak Miranda.
Ah.
Gdybyś ty był Mirandą, to co byś chciał pod choinkę? Kask? A po co Mirandzie kask? Ha, ty chciałbyś kask, bo Mitch ciągle cię klepie w głowę. Haha, to było dobre, Milo, ale okej, skoncentrujmy się na naszym pomyśle.
Mama mama.
Mike, ty spędziłeś cały poranek z Mirandą. Czy mówiła coś, co by chciała dostać? A oczywiście, ona chciałaby, żeby spadł śnieg.
Lili Mali Babo.
Niestety, Milo, ale chyba nie da rady sprawić, żeby spadł śnieg. Co, Maverick?
Mama ma. Di la la. Mama.
Twierdzisz, że możemy sprawić, żeby spadł śnieg? Ale jak?
Hey. Hey.
Oczywiście, Mike może dać Mirandzie magiczną kulę ze śniegiem. Cóż za genialny pomysł! Mirandzie na pewno się spodoba. Okej, skoro już wiemy, co mamy robić, to zróbmy to i spotkajmy się pod choinką. Wow, to wygląda przepięknie! A oto i Mike. A oto twój upragniony śnieg, Miranda. Wesołych świąt, przyjaciele. Do zobaczenia!